Cześć! Dzisiaj na przykładzie naszego ostatniego projektu pokażę Ci, jak można go udostępnić. Pierwszy sposób udostępniania jest następujący. Kiedy jesteś w oknie edycji swojego projektu, wystarczy, że klikniesz przycisk Udostępnij na górze strony. I projekt jest już udostępniony. Teraz, aby go przesłać swoim znajomym, wystarczy, że w prawym dolnym rogu klikniesz przycisk Kopiuj link. A następnie skopiujesz link do schowka i prześlesz swoim znajomym za pomocą maila lub komunikatora, którego używasz. I tutaj, jeżeli udostępniasz projekt, jest to jakaś bardziej skomplikowana gra, która wymaga użycia strzałek czy też przycisków, warto jest napisać, jak obsługiwać daną grę. I w tym miejscu należy umieścić wszystkie instrukcje. Drugie okienko zatytułowane jest Notatki i podziękowania. I tutaj mamy już zamieszczoną podpowiedź w okienku, że możemy wpisać, jak stworzyliśmy projekt, co zostało wykorzystane, jakie pomysły, czy jakieś inne informacje, które uznasz, że mają znaczenie dla Twojego projektu. Takim dosyć istotnym elementem tutaj na samym dole jest jeszcze możliwość włączenia bądź wyłączenia komentarzy do Twojego projektu. Jeżeli życzysz sobie, żeby osoby, które oglądają Twój projekt, zostawiły komentarz, jakąś wiadomość dla Ciebie, jak najbardziej zaznaczamy, musi być tutaj przycisk podświetlony na zielono. Jeżeli nie, wyłączamy tą opcję. Drugi sposób realizujemy z poziomu widoku Moje rzeczy. Teraz skorzystam z okazji i pokażę Ci, jak wygląda udostępniony projekt. To jest ten projekt, który udostępniłam pierwszym sposobem. Jak widzisz, z prawej strony pojawiły się takie ikonki. Generalnie służą do tego, aby zliczać aktywności dotyczące danego projektu, czyli ilość osób, które widziały, ilość osób, które polubiły, zostawiły komentarz. Liczba przy tej spiralce będzie oznaczała, ile osób zrobiło remix, czyli pobrało projekt, aby go zmienić. I tutaj na samym dole jest dosyć istotna rzecz. W każdej chwili możesz zrezygnować z udostępniania projektu, klikając Wyłącz udostępnianie. I od tej chwili ten projekt ponownie jest tylko i wyłącznie do mojego wglądu. Zatem spróbujemy teraz udostępnić go drugą metodą. Klikamy w nazwę projektu i tak jak wspomniałam, to jest widok, który będzie dostępny dla każdego w momencie, kiedy udostępnimy projekt.
I na samej górze podświetla nam się na pomarańczowo możliwość udostępnienia. Wystarczy kliknąć w przycisk udostępnij i ponownie nasz projekt jest dostępny. I zobacz, że widok jest dokładnie taki sam jak przy pierwszym sposobie. Pojawia się przycisk kopiuj link. W momencie, kiedy go wciśniemy, mamy link do skopiowania. Teraz mając taki link, w momencie, kiedy wkleję go do przeglądarki, mam następujący widok na dany projekt. A co się dzieje w momencie, kiedy dany projekt nie jest udostępniony? Teraz w schowku mam link do projektu, który nie jest udostępniony. Zobaczymy, co się stanie. Niestety, jeżeli nie mam dostępu do danego projektu, nie mam możliwości jego otworzenia. I tak się stanie w momencie, kiedy zrezygnujesz z udostępniania swojego projektu. Mam nadzieję, że te informacje ułatwią Ci dzielenie się projektami i pomysłami ze swoimi znajomymi. Życzę Ci miłej zabawy.